Jak wylosowałam postać Mariah Carey, to na początku się bardzo ucieszyłam, bo to była zawsze moja ulubiona wokalistka e, od czasów nastoletnich. Ja to mogę tutaj nawet pokusić się o stwierdzenie, że to ona sprawiła, że zaczęłam śpiewać, e, bo jak tylko pierwszy raz usłyszałam Mariah Carey w radiu, zachwyciła mnie swoją techniką, jak, w jaki sposób śpiewa ozdobniki, jaką barwę uzyskuje e, od delikatnej poprzez e, mocną. E, I ja po prostu zachwycona te dźwiękami Mariah stwierdziłam, że ja też chcę śpiewać, ja też chciałabym e, chociaż w jakimś małym stopniu e, po prostu e, spróbować dotknąć tej jej techniki. E, I, e, I dlatego mówię, ucieszyłam się, ale potem jak zobaczyłam, jaki utwór mam zaśpiewać i jak to jest trudne do zaśpiewania, to wtedy sobie uświadomiłam, że naprawdę jestem w niezłych tarapatach i jak ja mam sobie poradzić przez tak naprawdę tylko no, kilka dni, bo my nie mamy dużo czasu, mamy po prostu e, ograniczoną ilość tego czasu, prawda, żeby się przygotować. Na szczęście tam jakby choreografii nie miałam, bo ona stoi w miejscu, więc tutaj już mi to, <laughs> jakby ten motyw mi odpadł, no ale cały czas trzeba zaśpiewać, nauczyć się tekstu i, i tych melodii, i tej jej techniki. Także muszę powiedzieć, że to był chyba najbardziej stresujący występ mojego życia.